Witajcie w Titanic Deluxe Lara, jednym z najbardziej ikonicznych hoteli na Riwierze Tureckiej. Ten niesamowity hotel, przypominający swoim wyglądem olbrzymi statek pasażerski, to prawdziwy symbol luksusu i wypoczynku. Jeśli szukasz miejsca, które łączy elegancję, świetną obsługę i szeroki wachlarz atrakcji, Titanic Deluxe Lara z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Titanic Deluxe Lara przyciąga uwagę już na pierwszy rzut oka dzięki swojej unikalnej architekturze. Hotel swoim wyglądem przypomina ogromny statek pasażerski, co wprowadza niepowtarzalną atmosferę i dodaje odrobiny magii całemu pobytowi. Znajduje się on nad brzegiem Morza Śródziemnego, w otoczeniu egzotycznej roślinności i wspaniałych krajobrazów. Położony w jednym z najbardziej popularnych miejsc turystycznych w Turcji, Antalii, hotel jest doskonale skomunikowany. Zaledwie 12 kilometrów dzieli go od lotniska, co czyni go idealnym wyborem, jeśli chcesz jak najszybciej rozpocząć swoje wakacje bez długich transferów. To ogromna zaleta, szczególnie dla rodzin z dziećmi, które chcą szybko dotrzeć na miejsce i cieszyć się wypoczynkiem. Titanic Deluxe oferuje dostęp do prywatnej, piaszczystej plaży Lara, która jest jednym z najpiękniejszych miejsc na wybrzeżu. Wydzielony fragment plaży jest dostępny wyłącznie dla gości hotelu. Masz więc pewność, że znajdziesz tu spokój i przestrzeń do relaksu. Leżaki, parasole i ręczniki są dostępne bez żadnych dodatkowych opłat, co jeszcze bardziej podkreśla komfort pobytu. Nie można też zapomnieć o imponującym kompleksie basenowym. Hotel oferuje aż 5 basenów, zarówno krytych, jak i odkrytych, a także aquapark z zjeżdżalniami dla dorosłych i dzieci. To doskonałe miejsce na zabawę dla całej rodziny. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, niezależnie od wieku. Podczas pobytu w Titanic Deluxe na pewno nie będziesz głodny. Hotel oferuje wyjątkowe wyżywienie w formule All Inclusive, co oznacza, że masz dostęp do szerokiej oferty kulinarnych przysmaków przez cały dzień. Główna restauracja Park Fora serwuje dania zarówno międzynarodowe, jak i lokalne, co zadowoli nawet najbardziej wymagających smakoszy. Dla tych, którzy lubią różnorodność, hotel oferuje także 5 restauracji à la carte, takich jak Beef Grill Club, Pascarella czy Trot. Możesz spróbować najlepszych dań kuchni włoskiej, azjatyckiej czy śródziemnomorskiej, delektując się smakiem świeżych składników. Nie brakuje też słodkich przekąsek. Hotelowa cukiernia oraz 10 barów, w tym bary przy basenie i na plaży, zapewnią orzeźwienie o każdej porze dnia. Jeśli jesteś miłośnikiem aktywnego wypoczynku, ten hotel ma dla Ciebie bogatą ofertę zajęć sportowych. Możesz wziąć udział w porannej gimnastyce, lekcjach tańca, spróbować swoich sił w siatkówce plażowej, koszykówce lub tenisie. Hotel posiada 4 korty tenisowe, a także oferuje możliwość uprawiania sportów wodnych.
Nie brakuje również wieczornych atrakcji. Hotel organizuje liczne pokazy wieczorne, występy akrobatów oraz koncerty na żywo. A jeśli lubisz dobrą zabawę, to na pewno spodoba Ci się dyskoteka oraz klub Submarine, gdzie muzyka i taniec trwają do białego rana. Nie można też zapomnieć o spa i wellness, które jest ważnym elementem oferty Titanic Deluxe. To miejsce, w którym zrelaksujesz się i zadbasz o swoje ciało. W hotelowym spa znajdziesz m.in. łaźnię turecką, sauny, jacuzzi oraz siłownię. Jeśli szukasz pełnej regeneracji, możesz skorzystać z szerokiej oferty masaży i zabiegów pielęgnacyjnych. Idealne rozwiązanie, aby po aktywnym dniu na plaży czy basenie pozwolić sobie na chwilę relaksu. Titanic Deluxe to idealne miejsce także dla rodzin z dziećmi. Hotel oferuje mini klub oraz plac zabaw, gdzie najmłodsi mogą spędzać czas pod okiem profesjonalnych animatorów. Dzieci mogą również korzystać z basenów, w tym specjalnego basenu krytego dla dzieci, a także cieszyć się zjeżdżalniami w akwaparku. Dla rodziców to doskonała okazja do chwili wytchnienia, wiedząc, że ich pociechy są w dobrych rękach. Goście, którzy odwiedzili Titanic Deluxe Lara, zgodnie przyznają, że to hotel, do którego chce się wracać. Mateusz, który odwiedził hotel w sierpniu 2024 roku, mówi.
Hotel na bardzo wysokim poziomie. Czysto, jedzenie pyszne. Obsługa miła i bardzo pomocna. Bogaty zakres animacji przez cały dzień.
Cindy dodaje:
Polecam hotel w 100%. Jedzenie przepyszne, super animacje, całe miasteczko przystosowane dla dzieci. Czysto, zjeżdżalnie świetne, obsługa bardzo miła.
Titanic Deluxe to idealne miejsce na wakacje pełne luksusu, zabawy i relaksu. Od unikalnej architektury po niezliczone atrakcje i najwyższą jakość obsługi. Ten hotel ma wszystko, czego potrzebujesz, aby spędzić wakacje marzeń na Rivierze Tureckiej. Zarezerwuj swoje all-inclusive wakacje już dziś i doświadcz wszystkiego, co Titanic Deluxe Lara ma do zaoferowania. W Titanic Deluxe Lara zadbano o to, aby każdy gość znalazł coś dla siebie, niezależnie od tego, jak lubi spędzać czas. Jeśli jesteś miłośnikiem aktywności fizycznej, czeka na Ciebie doskonale wyposażona siłownia oraz szeroka oferta zajęć sportowych, od gry w siatkówkę plażową po rozgrywki na jednym z 4 kortów tenisowych. Wieczorami hotel oferuje niezapomnianą rozrywkę, od wspaniałych pokazów i koncertów na żywo po dyskotekę, która sprawia, że noce są równie ekscytujące jak dni.
Jeśli szukasz bardziej kameralnych atrakcji, możesz spróbować swoich sił w kręglach lub wziąć udział w grach towarzyskich. A może czas na relaks? Hotelowe spa to oaza spokoju, gdzie możesz oddać się masażom, zrelaksować w saunie czy skorzystać z jacuzzi. Jeśli szukasz wytchnienia, to idealne miejsce na regenerację po całym dniu atrakcji. Na kulinarne doznania zapraszają eleganckie restauracje, serwujące dania z różnych zakątków świata, gwarantując najwyższą jakość i różnorodność. Niezależnie od tego, jak spędzasz wakacje, Titanic Deluxe Lara ma wszystko, by zapewnić Ci niezapomniany pobyt. Podczas pobytu w Titanic Deluxe nie można przegapić okazji, by wyruszyć na niesamowite wycieczki fakultatywne, które odkryją przed Tobą prawdziwe skarby Riwiery Tureckiej. Region ten to nie tylko luksusowe hotele i piękne plaże, ale również zapierające dech w piersiach krajobrazy, które musisz zobaczyć. Na początek proponujemy wyprawę w Góry Taurus, majestatyczne pasmo górskie, które stanowi wspaniałe tło dla tureckiego wybrzeża. W trakcie tej wycieczki możesz odwiedzić Zielony Kanion, który zachwyca swoim turkusowym jeziorem i stromymi, skalistymi zboczami. Wyprawa łodzią po tej malowniczej okolicy to świetny sposób na relaks i podziwianie natury z bliska. Dla miłośników adrenaliny polecamy również spływ pontonami, czyli rafting w rwących wodach rzek górskich. To doskonała okazja, by połączyć ekscytującą przygodę z niezapomnianymi widokami. Kolejnym punktem obowiązkowym jest wycieczka do Pamukkale, znanego również jako Bawełniany Zamek. To jedno z najbardziej unikatowych miejsc w Turcji, gdzie natura stworzyła imponujące tarasy wapienne, które wyglądają jak zaspy śnieżne. Kąpiel w naturalnych źródłach termalnych na tych tarasach to nie tylko relaks, ale również regeneracja. Ich woda znana jest z leczniczych właściwości. W trakcie wycieczki odwiedzisz również starożytne miasto Hierapolis, gdzie znajdziesz ruiny amfiteatru, świątyń i słynnej nekropolii. Dla tych, którzy pragną jeszcze bliższego kontaktu z naturą, idealną opcją jest wycieczka do kanionu Sapadere. To jedno z ukrytych skarbów regionu, malowniczy kanion, przez który przepływa krystalicznie czysta rzeka. Wędrując przez kanion, natrafisz na małe wodospady i naturalne baseny, w których można się ochłodzić. Jest to doskonałe miejsce na wyciszenie się i ucieczkę od zgiełku turystycznych kurortów, a widoki zapierają dech w piersiach. Te wycieczki fakultatywne to idealna okazja, by poznać prawdziwe oblicze Turcji, od zapierających dech w piersiach krajobrazów górskich po magiczne, historyczne miejsca. Niezależnie od tego, czy szukasz adrenaliny, relaksu czy kulturowych doznań, Riwiera Turecka ma coś dla każdego.
Riwiera Turecka to miejsce, gdzie luksus i natura łączą się w harmonijną całość. Niezależnie od tego, czy szukasz spokojnego wypoczynku w otoczeniu egzotycznej roślinności, czy pełnych przygód wycieczek, Antalya i jej okolice mają wszystko, czego możesz potrzebować na idealne wakacje. Titanic Deluxe Lara to tylko jeden z wielu luksusowych hoteli, które zapewniają najwyższy standard obsługi, wyśmienite jedzenie i dostęp do nieskończonej liczby atrakcji. Od prywatnych plaż po ekskluzywne spa. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Ale to nie tylko hotel, to także miejsce, w którym poznasz turecką gościnność, doświadczysz lokalnej kuchni i odkryjesz, jak wiele ma do zaoferowania ten region. Riwiera Turecka to również niesamowite krajobrazy. Od majestatycznych gór Taurus po krystalicznie czyste wody Morza Śródziemnego. Każdy dzień na wybrzeżu to nowe przygody, relaks na plaży, ekscytujące sporty wodne, a może odkrywanie historycznych miejsc, takich jak Pamukkale czy kanion Sapadere. Podsumowując, Riwiera Turecka to destynacja, której nie można pominąć. Luksus, przyroda, kultura i niezapomniane chwile czekają na Ciebie na każdym kroku. Zarezerwuj swoje wakacje i przekonaj się, dlaczego ten region jest jednym z najpopularniejszych miejsc na świecie. Nie czekaj. Zarezerwuj teraz i dołącz do grona zadowolonych gości Titanic Deluxe Lara. Subskrybuj nasz kanał, aby odkrywać więcej luksusowych hoteli i najlepszych ofert wakacyjnych na całym świecie.